Cześć, to DoktorTronik, a przed Wami M S O serii piątej i modulacja on-off keying. Pokażę Wam jedną z opcji wyzwalania, jaką można w tym oscyloskopie uzyskać, coś wspaniałego. Yy, I myślę, że to nie jest pierwszy i ostatni film, tylko tych filmów będzie trochę więcej, bo bardzo chętnie bym sobie zobaczył na przykład, jak wygląda z, yy, proces yy, łapania locka przez pętlę P L L, ale muszę się do tego przygotować, a tutaj od razu on-off keying. Byłem bardzo ciekawy, jak będzie to działało na tym oscyloskopie, to znaczy jak będą działały te mechanizmy trigowania, o których Wam pokażę. Jak widzicie, to jest niezła rzeźnia, niezły chaos na ekranie, no bo trigujemy się tak jak w klasycznym oscyloskopie, po prostu po amplitudzie. Sobie zatrzymajmy to na chwileczkę. Krótką modulację O O K, ona w ogóle pochodzi tutaj z układu Texasa C C trzynaście dziesięć. cztery tysiące osiemset baudów na sekundę, żadna szybkość. Natomiast w klasycznym oscyloskopie, czyli w sumie teraz w takim klasycznym wyzwalaniu, to by wyglądało mniej więcej tak. A ja bym chciał zobaczyć, jaki tu jest najdłuższy impuls w tym całym interesie, więc potrzebny byłby jakiś mechanizm, który potrafiłby na przykład wyizolować taki jeden impuls, albo i dłuższy. Na razie możemy się mówić, że to jest taki. I zatrzymać ekran, tak, żebyśmy mieli stabilne wyzwalanie, a nie coś takiego jak tutaj. No bo tutaj będziemy po prostu skazani na pewien przypadek. O, na przykład widzimy, że ten jest taki dość długi. Na przypadek związany z tym, kiedy złapiemy ten moment wyzwalania. Więc jak możemy do tego podejść? No M S O pięć ma zresztą to wszystko, co on tutaj będzie robił w zakresie tego wyzwalania triggerowego oraz widma, ma realizowane w pełni e, sprzętowo, więc tu nie ma żadnego spadku, nie ma spadku związanego z wydajnością tego oscyloskopu, jest dalej super mega responsywny. Teraz włączyłem sobie tylko widmo, tak, czyli możemy jednocześnie obserwować i obserwować widmo oraz w, mm, przebieg czasowy, no bo to jest Mixed Signal Oscilloscope. W związku z tym mamy zarówno postać w domenie czasu, jak i w domenie częstotliwości. Ale tu jest najfajniejsza rzecz. Mianowicie to jest, to są parametry R F u radiowe versus time waveforms, tak? I tu mamy możliwość włączenia amplitudy, czyli pojawia się nam tutaj na dole, może inaczej, to, to widmo na razie sobie przesuniemy w górę. Ono nas póki co nie interesuje, ale tutaj na dole mamy, ja to na chwilę też zatrzymam, nic innego jak demodulację w zasadzie. W, pod, w tym kontekście to będzie demodulacja, to jest obwiednia przebiegu on-off keying. No więc jak mamy nadawany bit jeden albo jakiś symbol, który sobie przypisaliśmy do amplitudy fali nośnej, no to mamy falę nośną. A jeżeli przypisaliśmy sobie symbol, załóżmy na przykład zero, wtedy nie mamy fali nośnej, to mam zero. No i to, co tutaj się dzieje, to w zasadzie jest postać bitowa tego, tej sekwencji. A w sumie jest to nic innego jak amplituda. Więc możemy sobie teraz popatrzeć na kilka ciekawych rzeczy. A mianowicie nie nawet popatrzeć, co możemy się zacząć wyzwalać już nie tym sygnałem, tylko właśnie tym sygnałem. Schodzimy sobie do opcji triggerowania.
Kanał pierwszy, magnituda versus time, czyli amplituda versus czas. Trigger w, jest w normalu, dobra. No i, i teraz będziemy się wyzwalać, jak widzicie tutaj zawsze, z, tu, tu się pojawi nam trigger. Wyzwalamy się od tej amplitudy. Horizontal troszeczkę dalej. O, tu w ogóle widać co? Widać, że ten wzmacniacz albo ten y, tor wyjściowy C C trzynaście dziesięć ma taką rampę na wejściu. A prawdopodobnie, żeby złagodzić nieco skutki związane z gwałtownym pojawianiem się i zanikaniem fali nośnej, bo to by generowało dość szerokie widmo. Więc jest tutaj taki ramping, rampa. Dalej ten U K T, yy, znaczy, dobra, <laughs> na, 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 na końcu tego pakietu również takie coś zachodzi. Natomiast nas interesuje teraz co? Wychwycenie takiego długiego impulsu, bo dalej się triggerujemy tylko po zboczu, więc poszukajmy, kiedy ten impuls jest najdłuższy, czyli kiedy ten impuls tutaj na poziomie amplitudy jest najdłuższy. Jak to zrobić? No to znowu opcje triggerowania. E, nie edge, tylko pulse width. I mam tu już ustawienie takie, że ten pulse width powinien być w zakresie od jeden, jeden milisekundy do ośmiuset mikrosekund jako wartości tej dolnej. I teraz jak sobie to um, rozsuniemy momencik, co ja robię? Nie to. I tryb normal. No i proszę bardzo, mamy zatrzymany cały przebieg. Widzimy, co tu się dzieje. Tu przy okazji następuje właśnie zliczanie binarne. A tak działa ten DevKit Texas Instruments. Spróbujcie takie coś złapać na oscyloskopie takim, powiedzmy, klasycznym. Jest to, będzie to naprawdę bardzo trudna sprawa. No bo tu pakiety, dlatego tam jest jakieś zliczanie, ponieważ pakiety są pseudo-random binary, chociaż dodawanie tutaj, jak widzicie, pojedynczych bitów raczej nie jest super pseudo-random binary. Ok, no jak widzicie, możliwości ciekawych pomiarów tutaj w zakresie właśnie torów radiowych, które są mi bardzo bliskie, są w zasadzie no, olbrzymie. Już nie potrzeba w zasadzie analizatora widma, mając taki sprzęt można sobie po prostu wszystko zmierzyć, jeśli chodzi o widmo, jak również postać czasową. W dodatku można mieć to skorelowane, bo ta żółta belka tutaj pokazuje nam, z jakiego zakresu wyliczane jest na przykład u góry widmo. Więc to będzie bardzo ciekawe. Mam nadzieję, że w następnym filmie pokażę coś o modulacji F S K albo G F S K. Zobaczymy sobie, jak wygląda to przejście gaussowskie pomiędzy bitami oraz no, pętla P L L. To mnie bardzo ciekawi, bo sposób lokowania oraz napięcie na filtrze przy, za pompą ładunku w pętli P L L daje nam bardzo dużo informacji o tym, jak wygląda łapanie właśnie loka. No ale na początek modulacja on, on-off keying, niby takie proste, ale jednak pod kątem złożoności, które można wykonać, złożoności związanych z triggerem, no to ten oscyloskop idealnie sobie z tym poradził, jak widzicie. To tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Wszystkiego dobrego.